Sebastian Musiolik po remisie z Puszczą Niepołomice 1-1. Mnóstwo walki, mnóstwo zostawionego potu na boisku. Pokazaliśmy też charakter, na pewno w końcówce goniąc ten wynik, no ale ostatecznie na pewno nie możemy być zadowoleni z tego rezultatu.
Tak, no, zgodzę się z tym. Wydaje mi się, że zarówno kibice, jak i my, jak i cały sztab trenerski, wszyscy traktujemy ten remis jako porażkę, bo nawet grając w 10, w mojej opinii byliśmy zespołem lepszym i wskazują na to i stuprocentowe sytuacje, i sama kontrola spotkania, bo wydaje mi się, że nawet może to wizualnie tak wyglądało, że Puszcza była częściej przy piłce, no ale z boiska nawet czuliśmy, że nie są w stanie nam zagrozić. Mieliśmy w głowie to, że ten ich styl, te stałe fragmenty na pewno w tym są groźni, ale dobrze to niwelowaliśmy i wychodziliśmy obronną ręką, więc bardzo to boli, szkoda tego całego wysiłku, no ale taka jest piłka, takie jest życie, no trudno, no, trzeba jeszcze godnie skończyć ten sezon w Szczecinie.
Jak ta czerwona kartka dla Daniego Pacheco zmieniła twoją rolę na boisku, ponieważ no wiadomo, musieliśmy trochę się cofnąć. Damian Rasak został sam w środku pola, no i też te zadania defensywne spadły na tych zawodników linii ofensywnej.
Nie, naturalną koleją rzeczy jest, że gdy grasz jednego zawodnika mniej, no to tych kilometrów musisz zrobić więcej. Tych przestrzeni do pokrycia jest również więcej, więc musieliśmy pracować, no ale takie sytuacje w piłce nożnej się dzieją i to nie oznacza, że ta drużyna grająca w osłabieniu musi przegrać. No my to pokazaliśmy, że powinniśmy ten mecz zwyciężyć, bo mieliśmy ku temu dobre sytuacje. Gdybyśmy trafili na dwa, to podejrzewam, że Puszcza raczej by się nie podniosła. No i tak powinniśmy zrobić. No na pewno to boli i no nic, no, trzeba wyciągnąć z takich spotkań wnioski i nic, no i przekuć to na taką sportową złość w Szczecinie.
Wiedzieliśmy o tym, że Puszcza jest groźna ze stałych fragmentów gry, rozmawialiśmy o tym, analizowaliście też to w drużynie. Czy to sprawia, że ta strata bramki boli, a w zasadzie irytuje jeszcze mocniej?
Podejrzewam, że cała pierwsza liga wcześniej i jak i teraz Ekstraklasa zdaje sobie z tego sprawę, że Puszcza głównie strzela po stałych fragmentach gry. No, jest to taki element, który mają dobrze wypracowany i ciężko się przed tym obronić, ale nie jest powiedziane, że tak się nie da. No, mi wydaje się, że robiliśmy to dobrze aż do tego momentu. No, fantastyczna bramka, trzeba oddać zawodnikom Puszczy, dobrze to zrobili. Ten zawodnik, który też strzelił, chyba Bartosz, no, strzelił piękną bramkę. No nic, no po prostu trudno i nic więcej nie mogę powiedzieć.
Seba, jedziemy teraz do Szczecina. Z jakimi marzeniami tam pojedziemy?
No póki piłka w grze, no to wszystko jest możliwe. Zobaczymy, co się wydarzy jutro. Pojutrze no my musimy skupić się na sobie, bo mieliśmy dwa mecze Bo mieliśmy dwa mecze u siebie i powinniśmy w nich 3 punkty, nie tylko dwa, Boże, 6 punktów, nie dwa, więc to boli najbardziej, no ale już, no co, no, ten mecz się skończył, już tego nie wrócimy, no musimy skoncentrować się na tym, co jest teraz i jesteśmy drużyną, która jest w stanie wygrać w Szczecinie i nie tylko ja o tym wiem, wie o tym cała drużyna i wszyscy zrobimy wszystko, żeby tak się stało.
Tego się trzymamy, dziękuję.
Dzięki.